Podstawowym narzędziem każdego żołnierza, niezależnie od stopnia, jest broń. Dlatego główny nacisk podczas szkoleń rotacyjnych kładziemy właśnie na szkoleniu strzeleckim. Dzisiaj realizujemy aż 3 punkty, 2 strzelania równolegle. Prowadzimy jedno na strzelnicy 100-metrowej, drugie na strzelnicy krótkiej. Oprócz tego też praca na broni.
Doskonalimy techniki strzelania, strzelania indywidualnego z przemieszczeniem w kierunku celu dynamicznego oraz doskonalimy techniki strzelania na szybkość.
Ilość amunicji 12 sztuk. Po komendzie naprzód przemieszczacie się w kierunku celu. Zmiana, ładuj! Naprzód! Stój! Przed!
Realizujemy jeszcze pozostałe zagadnienia takie jak procedury taktyczne, zrywanie kontaktu. Prowadzimy też punkt nauczania związany z ratownikiem pola walki. Zapoznajemy i doskonalimy wiedzę dotyczącą sprzętu wojskowego, które posiada pododdział. Mam tutaj na myśli sprzęt optoelektroniczny, jak i również prowadzimy punkt nauczania związany z walką wręcz, ponieważ też każdy żołnierz musi znać podstawy, że tak powiem, samoobrony.
Zginasz łokieć, a powinien łokieć być cały czas prosty. Idziesz ramieniem, czyli robisz to w ten sposób. O, a ręce tutaj w łokciach cały czas proste.
Cykl szkolenia żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej trwa 3 lata. Zaczyna się od szkolenia indywidualnego, następnie szkolenie specjalistyczne i kończymy szkoleniem zgrywającym. Aby ochotnik mógł zostać żołnierzem, musi przejść 16-dniowe szkolenie podstawowe w przypadku osób, które nie miały do tej pory kontaktu z wojskiem, lub 8-dniowe szkolenie wyrównawcze w przypadku osób, które miały już przysięgę wojskową. Aktualnie znajdujemy się na placu ćwiczeń taktycznych Srebryszcze, gdzie trwa 16-dniowe szkolenie podstawowe. Dzisiaj jest to trzeci dzień tego szkolenia.
Waszym dzisiejszym zadaniem jest przemieszczenie się w kierunku północnym. Prawdopodobnie na tym obszarze znajduje się jakaś grupa dywersyjna, która może przeprowadzić na nas atak. W tym celu zaczniemy od przygotowania Was do tego działania, czyli co? Maskowanie. Kontakt z przodu!
Pan mnie słyszy?
Tak jak słyszysz, nie reaguje.
Nie reaguje.
Tak.
Sprawdzam.
Brak reakcji na bodziec bólowy. Tak. Czysto w obrębie jamy ustnej. Tak jak słyszysz, brak oddechu.
Brak oddechu.
Rozpoczynasz resuscytację. Podziel mi dobrze, prawidłowo środek, tak? Wyznacz środek klatki piersiowej i podejmij resuscytację. Bardzo dobrze. Artur, zabezpiecz układ oddechowy, dobierz rurkę nosowo-gardłową i wprowadź ją. Którą przegrodą nosową wprowadzamy rurkę?
Prawą.
Bardzo dobrze. Super. Prowadzimy uciskanie, nie przerywamy. Pacjent zaczął funkcjonować, tak? Zmieniło się cokolwiek, jeżeli chodzi o samego pacjenta. Powrócił w tym momencie oddech. Jeżeli powrócił oddech, ten oddech sobie potwierdziliście. Potwierdźcie jeszcze to, czy tętno pojawiło się u pacjenta gdzie? Na obwodzie. Jakie miejsca badamy, jeżeli chodzi o badanie tętna? Promieniową i tętnicę szyjną, tak? Wentylowaliście prawidłowo pacjenta, o czym pokazują tak parametry na monitorze i tak samo prawidłowo była uciskana klatka piersiowa podczas całej procedury związanej z zatrzymaniem akcji serca.
W dniu dzisiejszym w Akademii Zamojskiej i w Monoprofilowym Centrum Symulacji Medycznej przeprowadziliśmy szkolenie dla żołnierzy na stanowisku ratownika i starszego ratownika. Celem tego szkolenia było podniesienie wiedzy z zakresu pierwszej pomocy, podstaw ratownictwa medycznego i medycznych czynności ratunkowych. Jeżeli chodzi o dzisiejszy scenariusz, który przeprowadziliśmy z żołnierzami, celem tego scenariusza było prowadzenie resuscytacji krążeniowo-oddechowej, prawidłowe zabezpieczenie dróg oddechowych, prawidłowa wentylacja oraz użycie defibrylatora. Kolejnym scenariuszem, który został przeprowadzony, to scenariusz, który dotyczył zakładania wkłucia obwodowego, montaż zestawu kroplowego i prowadzenie płynoterapii u pacjentów w stanie zagrożenia zdrowotnego. Jeżeli chodzi o procedury i czynności, które były prowadzone razem z żołnierzami, żołnierze będą mogli wykorzystać przy pracy, którą na co dzień realizują w szpitalnych oddziałach ratunkowych, różnego rodzaju oddziałach typu neurologia, czy ewentualnie w sytuacji, stanach zagrożenia życia, realizując swoje zadania w zespołach ratownictwa medycznego, gdzie pobierane, tak, czy realizowali swoje zadania, pobierając wymazy podczas pandemii COVID-19.
Generalnie żołnierze kompanii mają za zadanie wsparcie działalności Straży Granicznej w celu zabezpieczenia granicy państwa przed jej nielegalnym przekroczeniem oraz przed próbami nielegalnego przekroczenia. W praktyce polega to na wystawianiu patroli składających się z żołnierzy, którzy w systemie zmianowym prowadzą nieustanne patrolowanie wybranych odcinków granicy państwowej. Warto też w tym miejscu dodać, że patrole są realizowane nie tylko w oparciu o patrole piesze, ale również patrole kołowe na pojazdach takich jak quad i motocykl, a również, co warto podkreślić, że tutaj na tym odcinku również patrole realizują zespoły konne.
Od ponad 4 lat w naszej brygadzie realizowany jest najpierw pilotażowy, teraz już stały program użycia koni w działaniach Wojsk Obrony Terytorialnej. Szkolenia przebiegały w dwóch elementach. Ćwiczenia elementu rozpoznawczego z użyciem koni, jak też wykorzystania koni w działaniach transportowych, logistycznych. Koń sprawdza się doskonale w trudnym terenie, w terenie niezurbanizowanym, w którym ciężko jest dojechać pojazdem mechanicznym. Ponadto koń ma tą przewagę nad pojazdami mechanicznymi, kładami czy motocyklami, że jest praktycznie bezgłośny, może też działać dłuższy czas bez zaopatrzenia w paliwo. No, po prostu to, co znajdzie na okolicznych łąkach, wystarczy mu do tego, żeby utrzymać sprawność.
Noga.
Pieski pracują w OT, ogólnie rzecz biorąc, jako psy ratownicze i poszukiwawcze. To jest akurat trzecia brygada, w której został wprowadzony taki program. Pierwszą wiodącą jest 13. Śląska, później jest 7. i 2. Lubelska. Na chwilę obecną takie pieski poszukują ludzi, którzy zaginęli, mogą być to osoby starsze, dzieci. One nie wyszukują konkretów, prawda, tylko wyszukują osoby. Każdy jeden zapach osoby, który wyczują, to one go starają się wyłapać i doprowadzić do miejsca źródłowego.
Zdecydowanie każda brygada, w zależności od swojego położenia, odpowiednio podchodzi do przygotowania swoich żołnierzy. Żołnierze II Lubelskiej Brygady Obrony Terytorialnej, skoro mamy swój stały rejon odpowiedzialności w ramach województwa lubelskiego, musimy po pierwsze znakomicie poznać teren województwa lubelskiego, a skoro jesteśmy żołnierzami właśnie tych lokalnych społeczności, więc myślę, że to zadanie to można wykonać najłatwiej, ale oprócz poznania tegoż terenu, w znakomitej większości przypadków staramy się prowadzić zajęcia, które przygotowują nas do prowadzenia nie tylko działań bojowych, ale też działań w ramach reagowania kryzysowego właśnie w tym rejonie. Stąd też tak skonstruowana brygada, tak skonstruowana struktura pozwala nam w znakomity sposób znać nasze lokalne, małe lokalne społeczności.
W dzisiejszych czasach ludzie z różnych przyczyn wstępują do Wojsk Obrony Terytorialnej. Są to głównie poczucie bezpieczeństwa, które daje taka formacja jak my. Jesteśmy obecni w naszych małych społecznościach, potrafimy dbać o te społeczności. Jesteśmy dostępni w każdej praktycznie kryzysowej sytuacji, ale czas, niespokojny czas, który mamy za wschodnią granicą, również skłania ludzi do takiej refleksji, że warto szkolić się, warto być gotowym na podjęcie działań, może nawet nie militarnych, ale takich powiedzmy ratujących życie swoje, swoich najbliższych, sąsiadów. Wiele osób po zawieszeniu zasadniczej służby wojskowej u nas realizuje się właśnie militarnie. Nie muszą szukać innych stowarzyszeń, płacić za to. U nas mogą przyjść, podnosić swoje kwalifikacje, nawet zobaczyć, jak wygląda zawodowa służba wojskowa i potem aspirować do niej. Czy nawet uczniowie mogą, idąc właśnie po służbie w Wojskach Obrony Terytorialnej, dostać punkty preferencyjne na studia, szkolnictwo wyższe. I to jest duży plus dla niektórych.
Myślę, że każdy obywatel państwa polskiego powinien być patriotą i każdy patriota powinien mieć takie poczucie służby ojczyźnie. Dlatego myślę, że każdy obywatel państwa polskiego, który jest patriotą i który kocha swój kraj, powinien się zgłosić do Wojsk Obrony Terytorialnej.